Siemanko, witajcie. Dzisiaj taki bardziej odcinek gospodarczy, czyli bardziej takie etapy do skończenia, które już mi się nawarstwiają, muszę skończyć. Czyli montaż gniazdek, montaż świateł. Prawdopodobnie będę musiał tutaj położyć kilka płytek, posprzątać ten syf. Po prostu taki odcinek, mówię, dzisiaj gospodarczy. Raczej cięższej pracy tutaj nie będzie.
Dobra, mam nadzieję, że teraz będzie w porządku mnie widać. Ustawiłem wszystko według telefonu, który sobie przesunę, żeby było dobrze widać. Dobra. Siemanko, cześć. Tak wygląda zestaw Sony, który mam teraz na głowie. To jest Sony, a teraz nie widzicie, to jest kamera Sony AS20. Ja ją miałem kiedyś, jak jeździłem quadem, ale jak byłem młody. Teraz po prostu może dalej nie jestem stary, ale też za młody też nie jestem. Po prostu nie mam czasu na quada, obowiązki, praca i inne rzeczy, dlatego kamera mi się przydaje. W sumie całą budowę nią nagrałem. A teraz po prostu dzisiaj mi przede wszystkim posłuży do prac, a nie zostanie. Dzisiaj mi posłuży przede wszystkim do prac końcowych, bo jak mówię, dobra, tu jest wyłączone. Muszę skończyć wszystkie prace, które są zaczęte, a nie są skończone, bo robi się znowu chlew, a pracując samemu, no to widzicie jak jest. Wszystko nawarstwione. Mateusz wczoraj był, muszę mu dać maszynę, zapomniał sobie wczoraj wziąć maszynę, tam jest maszyna do tarcia, fugi, które praktycznie coś tam jeszcze trzeba poprawić, więc one pójdą. Puste wiadra, zostawiłem je, mówię Mateuszowi dam na jakąś gładź czy na coś, więc nie wziął, więc wszystko spakuję do kupy. Mam nadzieję, że albo weźmie, a jak nie to wyrzucę. Po prostu chcę mieć tutaj posprzątane przed moim wyjazdem, bo panele już są kupione i czekają. Montaż paneli będzie musiał poczekać, aż wrócę z nadmorza, bo niestety nie zrobię wszystkiego na raz. Za dużo jest obowiązków na dany moment i ja po prostu się nie wyrabiam. Dobra, wszystkiego może nie będę brał, bo nie jest mi potrzebne. Muszę pojechać do Kielc, oddać płytki, które mi zostaną. Żeby zobaczyć, jakie płytki mi zostaną, no to trzeba pierw je ułożyć. Muszę ułożyć na parapetach. Tu pod kominkiem. Tu pod kominkiem może uda mi się jutro ułożyć te płytki. To by było fajne, bo dużo nie ma roboty. Powierzchnia płaska, więc cyk, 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 cyk. Nie trzeba po prostu nad poziomicy używać, tylko tak miznąć grzebieniem, zagruntować. Więc to może bym zrobił jutro. Zobaczymy. Mówię, teraz jest najgorszy moment w moim życiu, bo wyjeżdżamy za parę dni. Wszystko muszę tu dopilnować. No tak w sumie, no wszystko muszę dopilnować, żeby zostawić. Wiadomo, że dom będzie pilnowany, bo tu jest ochrona, tu jest monitoring. Rodzice przyjeżdżają, więc tutaj ktoś jest. To nie tam, że ktoś mi nam napisał, że o, pojedziesz, to złodziej przyjdzie. Nie, nie, tutaj po prostu cały czas ktoś jest. A, daj to całe. Tutaj po prostu cały czas ktoś w domu jest. To nie ma czegoś takiego, że nagle nie ma, bo jak dobrze wiecie, Ja już wam setki razy mówiłem, że mam swoją działalność i działalność, no... Czy ja jestem, czy mnie nie ma, działalność musi funkcjonować. O, może tak. Więc tutaj będzie zawsze ktoś. Tylko po prostu mnie nie będzie. Ciekawie skonstruowane, nie? Pytanie i odpowiedź. Dobra, tu się nic nie zmieniło. Tu się nic nie zmieniło, dalej jest białe. Dalej jest białe, doszło parę pająków i raczej się nic nie zmieniło. Komin stał gdzie stał, nic nie trzeba tutaj poprzerabiać, popoprawiać, nic nie popękało, więc chyba jest dobrze. Jeszcze sprawdzimy tutaj. Okna do umycia. Moja żona miała się za to wziąć, bo wtedy jakoś poprawiałem to malowanie farbą. Powiedziała do mnie, a nie okleję tych okien, bo umyję. No to mówię, dobra, to tak tylko psiknę po rogach, żeby nie popsikać tych okien. No i w sumie okna brudne. Muszę ją kiedyś ścignąć o to, bo obiecała myć, a nie myła. Dobra, no co, od gniazdek. Zaczniemy od gniazdek. Prąd jest powyłączany. Nie wiem, czy nie będę musiał tutaj coś powycinać. Bo tu kiedyś były puszki poobsadzane. Może wejdzie. To, co jest fajne w zasilaniu takim prostym, że to nie jest tak naprawdę skomplikowane, bo jeżeli to zrobicie, to nawet możecie się sugerować później kolorami. Nie musicie probówek brać, nic. No, aczkolwiek miałem kiedyś elektryka, nie, może nie, to źle powiedziane. Miałem kiedyś gościa, który był od wszystkiego, a jak już mu się robota kończyła u mnie w domu, bo tam coś płytki układał, panele, coś. Ja jeszcze gnojem byłem, to nie wiem ile, lat do tyłu z 10, tam niżej nie wiedział, dla mnie to czarna magia była w ogóle podpiąć gniazdko. To jak wiedział, że mu się robota kończy, bo już tam miał tylko tyle do zrobienia, to na końcu to kładł byle jak. Jak podpinałem później za parę lat oświetlenie po nim, To na przykład było coś takiego, że ja podpinam gniazdko i przed włączeniem chciałem sobie tylko sprawdzić, czy jest dobrze, i się okazało, że w niebieskim przewodzie była faza. Albo w uziemieniu była faza, po prostu podpięte, byle żeby było. Bo mu się robota kończyła, to już mu nie zależało, tak żeby tylko zrobić. Więc czasami warto sobie zweryfikować, chyba że wam nie szkoda jakiejś tam lampki czy czegoś, co podepniecie. Chyba że macie dobrą instalację, to... Ale jak ktoś wam tak zrobi, jak wam mówię, to raczej nie będzie dobra instalacja. Dobra. Ja kupuję tylko z tej firmy gniazdka. Nie wiem dlaczego. Może ktoś tam napisze, że dobre bądź niedobre, ale w moim domu jednym i drugim będą i są takie gniazdka z tej firmy. Jak kupuję z innej firmy, to po prostu gdzieś mi nie podchodzą. A one są po 11 zł w Castoramie te gniazdka i ja mam je w domu do tej pory i nigdy nie miałem z nimi problemu. Gniazdko podpiąłem, ale musiałem zrobić tutaj jeden myk, ponieważ chciałem bez puszek. Tak jak na przykład nieraz w ścianie się po prostu montuje bez puszki, no bo przecież jak się wytnie ładnie otwornicą, no to zsuwa się i te łapki łapią. No tu złapało za pustą przestrzeń w regipsie, więc musiałem to wszystko rozkręcić i zrobić jeszcze raz. I już się trzyma, więc jedno gotowe. Jedno gotowe, jeszcze nie wiem, ile tam 4 czy 5. Tu jest takie duże. No. Gniazdko gotowe. Trochę się upaćkała ściana, ale biała to jest właśnie to, że wszystko widać. Jak z daleka wygląda. No trochę krzywo zaraz ustawię. No i białe z białym się zlało. No fajnie. Dobra, pięknie. Nie będę wam pokazywał wszystkich gniazdek, jak się montuje, bo przecież to nie ma sensu, bo ten film by trwał setki godzin, więc ja kończę gniazdka i widzimy się za chwilę, jak będę montował na suficie.
Gotowe. Gniazdka pomontowane. Trochę się to zlało, powiem wam, bo biała ściana, białe gniazdka. Była żona, powiedziałem jej, że troszeczkę to się zlało, ale stwierdziła, że takie chciała, więc no tak zrobimy. Jeszcze światło mamy białe, więc całkowicie już się wszystko zleje. Parapety będą białe, to się zleje. Panele mają być w jakimś ciekawym kolorze, żeby się troszkę wyróżniały. I w sumie tyle. Tutaj poszedł taki włącznik.
Na jedną stronę, na drugą. Na razie chodzi pod jedno, bo tu jeszcze mają być jakieś światła na suficie. A jeżeli nie, to będzie trzeba uciąć te przewody, tu zaizolować. Zresztą zamontuję te trzy światła za chwilę, to zobaczymy, czy w ogóle będzie to potrzebne. No i schodowe. Schodowe. Tak teraz wygląda. Wydaje mi się, że o wiele ładniej niż jakby to było <laughs> tak jak wcześniej. Dobra, biorę się za oświetlenie, bo szkoda czasu, bo już się ściemnia. Zaraz zobaczycie, jak to się montuje. Nic skomplikowanego, bo ja już tych lampek montowałem ze 30 w domu, więc dla mnie to jest już proste. A nie będę tutaj robił nic innego, tylko po prostu na wkręty do drewna, bo to jest regips, więc tak się złapie i tak się złapie.
Nożyk. Idziemy zobaczyć, co jest w zestawie. Aha, w sumie niepotrzebny. Najprostszy, jaki jest możliwe. Nawet nie czytam. I tyle. Wkręcić żarówkę. Tak jak mówiłem wam, ja tych zestawów u siebie z 20 mam w domu, więc ja już na pamięć wiem, jak się je montuje. Kiedyś montowałem na te, ale już nie będę montował, bo nie ma sensu. Mam nadzieję, nie, no powinno mi się udać wkręcić. Bo kiedyś montowałem oświetlenie na coś takiego, że ja to dawałem do sufitu i wtedy robicie tak, że to wkładacie tutaj, to wkładacie tutaj, o, w jedną, w drugą stronę i przekręcacie lampę. I tyle było roboty. Tak to kiedyś robiłem. Później robiłem w taki sposób, że przekładałem to do sufitu i tu łapałem wkrętami do drewna i wystarczająco było. Tylko nie wiem, czy mi wkrętarka podejdzie, bo ja te oprawy w domu to mam z 4 razy takie, więc zobaczymy. Jeżeli mi nie podejdzie wkrętarka, no to zrobię na tym, a to zrobię na tym, a trzeba będzie tylko przekręcić, żeby zamontować. Proste, jak budowa cepa. Nie popieściło mi, a dotykam fazę, więc nie ma prądu. Chociaż nigdy jeszcze prąd mi nie popieścił. Dziwne, nie? Te całe instalacje.
Kto chce mnie odwiedzić, to niech się do mnie odezwie. To się spotkamy. Możecie przyjechać, zobaczyć sobie domek, porozmawiać ze mną. Boję się trochę tych dni otwartych, bo się tyle tych osób nazbierało, że się trochę obawiam, ile osób może tutaj wpaść. Jak to codziennie mam setki wiadomości, Paweł kiedy, Paweł kiedy, Paweł kiedy, więc obawiam się, że nagle jak będzie Paweł już powie, to się zrobi trochę chaotycznie. I nagle 150 osób czy 200 osób wpadnie tutaj, więc stwierdziłem, że jak ktoś chce mnie odwiedzić trochę wcześniej, to niech mnie odwiedzi, bo zorganizować dla tylu osób taki dzień to będzie bardzo ciężko. Idziemy z kolorami. Plus do plusa, panie kochany. Minus do minusa. Ciekawe, jak te małe lampki będą świecić. Plus do plusa, minus do minusa. Najgorsza robota, takie szczegóły. Ale fajnie to się robi, bo jest dubaniny cały dzień. Ale fajnie tak później przychodzi się i takie wrzuca się w oczy, takie gniazdko jakieś ładne, takie coś tam gdzieś, takie detale. Fajne one są. Fajnie. Super świeci. Teraz tak. Ten vlog może być trochę dłuższy niż normalnie, więc jak ktoś ogląda, no to go pozdrawiam. Jak ktoś go nie ogląda, no to go nie ogląda. Pamiętajcie, że jak kupujecie na przykład, tu jest jedna żarówka, tu będą trzy w sumie. Jeżeli kupujecie trzy jakieś lampy, od razu trzy żarówki, żeby wam się nie różniły w odcieniach, kolorach i mocy. Ta jest słabsza, niby, ale jest różnica. Więc mówię trzy takie, trzy takie. Dobra, montujemy oświetlenie. Nie wiem, czy te główki nie będą za małe. Czasem no za małe mogą być te główki.
Dobra, mniej więcej wychodzi, że jest prosto. Chodzi tutaj między tym przewodem a tym przewodem. Tamten jest troszeczkę w prawo, więc się poprawi. Poziomica laserowa, widzicie, została zakupiona do testów narzędzi z Allegro. Ale tak jak Wam wspominałem, nie robiłem tych testów nie wiadomo jaki długi, bo nie chciałem zrobić 3-godzinny test, a po prostu chciałem szczegółowo opisać. No wyszło trochę chaotycznie, dlatego teraz na budowie możecie sobie porównać w realu. Tu nie wepchnę chyba bardziej. No, może coś wepchnę. Co to jest, tylko karton gips. O, za krótkie. Na środku. Powiedzmy. O, trzyma. Żeby w przewód nie trafił, bo będzie przypał. No. Tu idą przewody. Może być przypał. Tego złapiemy gdzie indziej. A później będziemy się martwić. Dobra. Wystarczy, bo ta lampa waży 10 gram. Teraz trzeba to ładnie poustawiać. Dobra.
Poziomica laserowa, jak widzicie, przydała się. Jestem zadowolony, że ją kupiłem. Teraz chociaż wiem, że wszystko jest prosto. Teraz chociaż wiem, że wszystko jest prosto. Dobra, może zróbmy próbę teraz, jak to świeci. I ja uciekam do domu, bo już żona przyszła drze się na mnie, że w ogóle w domu nie siedzę, tylko latam, załatwiam sprawy. No w końcu ktoś musi to robić. No ale w domu też trzeba posiedzieć. To zobaczmy, jak świeci. Uwaga. I co wy na to? Całkiem inaczej. Dobra, moi kochani, ja się z wami żegnam na dzisiaj. Wystarczy tej pracy. Dużo, niedużo, bo dla mnie to zawsze coś jest. Dla mnie najważniejsze, żeby codziennie coś zrobić. To nie jest powiedziane, że codziennie muszę murować i budować i stawiać dom. Nie, dla mnie najważniejsze jest codziennie, systematycznie coś zrobić. Czyli wstaję rano, załatwiam swoje sprawy i później wiem, że muszę tu przyjść i coś zrobić. To jest dla mnie sukces, bo ja to robię systematycznie dzień w dzień. No jak widzicie, są efekty. Pamiętajcie, żeby wejść na stronę dom 25 tysięcy. Do tego jest kolejna strona dom za 25 tysięcy. No i pamiętajcie, żeby wejść na stronę Majsterkuje.eu. To jest forum takie dosyć ciekawe odnośnie różnych narzędziach, więc możecie tam też się udzielać, zakładać swoje konta i możecie sobie tam pisać na przykład, że mam taką poziomicę, jestem z niej zadowolony. Na przykład. Dlatego zachęcam Was, żebyście tam zajrzeli. Link będzie na dole oraz będzie pod koniec tego filmu. Dzięki, na razie i do zobaczenia już w kolejnym odcinku.